To się zaraz wam pokażę, tak to z zewnątrz, wewnątrz jeszcze. To są podwójne mury. No i tutaj mamy całą masę zamurowań. W sumie to tego jeszcze więcej. Dobra, to mamy jakieś restauracje. Coś takiego, jak widać. Mamy, widać, zabudowania typu most, mamy dalejsze. Takie klasyczne wyjście, takie jak widać, po prostu zwykłe, nie? Nie ma to nic specjalnego, to są te wszystkie. I tam dalej jest to wszystko. No i widać, to jest most zwodzony. Fajnie. No i no chyba jakaś kwota była, nie? Jeśli wiecie, to dajcie znać. W sumie, no jak widać, to oto. A tu nie ma nic szczególnego. O, no, a zaraz pokażę. Tam idziemy. Tak bardziej wały są, nie? To dlaczego to jakieś były okienka jakieś? To dalej oczywiście mamy jeszcze dalej. No i w sumie teraz wyjdziemy do totalnego wyjścia. To jest chodnik! Czekajcie, lecę. Kierowcy. Świetnie. A udało mi się przeżyć, to jest ten. Jak widać, no, to jest zwykły most taki. Też wyjść.